Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni. Sprawiedliwości potęga odsłoni karty, da wynik. Jak mówię tobie, że klękam przed Panem Bogiem, to nie kit. Zarządzam swym życiem, rozsądzam co dobre, bo w swoim czasie przyjdzie Pan winnicy i zapyta o progres. Chrześcijaństwo dzisiaj ma ogromną skalę. Upodabniamy się do Pana, przyjmując biczowanie. W mediach agresja, wierzący to durnie. Skoro ten świat przyjął takie zdanie, to żyć dziś nam trudniej. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni. Potrafimy przepraszać i wybaczać, taki los zesłał nam Judasza. W naszym gronie jest tu ktoś, kto jada wspólny chleb, no a w sercu dusi coś. Czy to ja, może to ty, ziom? Nikt z nas nie jest idealny, mamy swoje winy, krępacje, humory, kompleksy i przeróżne rozkminy. Robię swoje, gram rap, ale nie bez przyczyny. Nawijam tu o tym, co ważne dla mnie w życiu jest. Chrześcijanin pragnie pokoju z innymi ludźmi, inni ludzie niekoniecznie pokoju z nim. Ale wiesz, o co chodzi, choć jesteśmy różni, możemy spróbować jeszcze raz ze sobą być. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą. Pragniemy zarażać miłością, a nie śmiercią. Chcemy być wierni Bogu jak Miriam. Sprawiedliwość to jest krzyż, więc upodabniam się do ukrzyżowanego. Często to też my dajemy powody wam do zgorszenia. Chrystus jest na czele, gdy w sercu czasem go nie ma. Jesteśmy tak słabi, nędzni, przerażeni bywa. I za nasze grzechy nam wybacz. Ty mały człowieku, jesteś taki jak ja. Widzisz cały świat, odczuwasz uczuć stan. Oni chcieliby spojrzeć na ten rap i ocenić w nim to, co ja wam dziś gram.
Jestem słabym typem, układam schemat liter, łączę go z tym bitem, byś rozkminił, o czym piszę. Jestem chrześcijaninem, więc ludzi łączę. Połączył nas krzyż, to nowy początek, czy? Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni. Świat was nienawidzi, a mnie wpierw znienawidził, bo nie pokochał mej prawdy, serca zatwardziałe. Dzisiaj człowiek sobie żyje, jakby mnie nie było. Biega po hulankach, no i kończy w kryminale. Lata za tym, co przyziemne, nie zastanawiając się, co będzie dalej, kiedy światło zgaśnie. Prawie zawsze tak jest, ziemianin krzyczy, że będzie żył wiecznie, a jutro mu życie się może skończyć. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni. Ciągle na nas patrzą, ciągle na nas krzyczą, ciągle o nas mówią, chociaż ciągle na nas liczą. Chrześcijanin tańczy, gdy tak bardzo szydzą. My chcemy być wolni, no a nas nienawidzą.